Już od czasów carskich przez bolszewickie, po tak naprawdę dzień dzisiejszy, Rosjanie wykorzystują, bardzo umiejętnie rozgrywają konflikty między narodami. Ale oni nie tylko wykorzystują konflikty istniejące, które powiedzmy przez wieki tam jakoś tam narastały. Oni przede wszystkim tworzyli i tworzą nowe po prostu przyczyny do konfliktów. Na przykład przesiedlając wewnątrz wcześniej Rosji, a teraz później bolszewi no, Związku Sowieckiego narody, oddając na przykład ziemię czeczeńską Inguszom, czy ziemię inguską oddając Osetyńcom. Przez to siłą rzeczy już nikt potem nie pamięta, jak to się stało, że na danych ziemiach mieszkają nie rdzenni mieszkańcy, tylko mieszkańcy innych narodów i potem sami wkraczają jako rozjemcy, posyłając tam swoje oczywiście siły zbrojne, które mają pilnować obu zwaśnione narody w konfliktach. Tak się stało w konflikcie ingusko-osetyńskim. Już będę mówił o Rosji współczesnej, czyli po rozpadzie Związku Sowieckiego. To przecież pierwszy taki duży konflikt był między Inguszami i Osetyńcami. Nawet tam doszło do ogromnych ofiar, że Ingusze byli mordowani, Osetyńcy też. Wzajemnie się po prostu te narody zwalczały, mordowały i Rosjanie oczywiście wkroczyli tam jako ci rozjemcy i oba narody uznały wojska rosyjskie jako siły pokojowe. To samo zresztą się potem stało w Naddniestrzu, gdzie zasiedleni wcześniej ludnością rosyjskojęzyczną, potem Rosjanie wkroczyli tam jako do ochrony znaczy tej ludności rosyjskojęzycznej i udają tam siły pokojowe. Zresztą tak się nazywają, że są tam to siły pokojowe w niewielkiej ilości, bo niby 500 żołnierzy, no niemniej jednak tam jest pod bronią kilkanaście tysięcy ludzi, prawda? Bo tam są takie różne cywilne formacje, które no, jako siła rozbijająca Mołdawię od środka. Identycznie przecież na Ukrainie Przecież wkroczyli Rosjanie po to, żeby niby chronić interesy ludności rosyjskojęzycznej, natomiast o interesy ludności tatarskiej, która to mieszkała na tym terenie po prostu od wielu, wielu wieków, ta ludność została wysiedlona na Syberię, dano tam jej kawałek ziemi na Syberii, natomiast tą ziemię zasiedlano ludnością rosyjskojęzyczną i w tej chwili posłużyło to jako pretekst do tego, żeby wkroczyły tam wojska rosyjskie. Na szczęście tuż po rozpadzie Związku Sowieckiego nie udało się tego samego mechanizmu zastosować w krajach bałtyckich, bo przecież trzeba sobie powiedzieć, że na Łotwie czy w Estonii tej rosyjskiej ludności, znaczy ludności rosyjskojęzycznej jest naprawdę dużo, bo w czasie po aneksji tych państw, agresji w 1940 roku, kiedy włączono te kraje do Związku Sowieckiego, dokonano w sposób tradycyjny wywózki elit łotewskich i estońskich na wschód, natomiast tam zasiedlano ludnością rosyjskojęzyczną i w tej chwili wielokrotnie na arenie międzynarodowej podnosi się sprawę ludności rosyjskojęzycznej na Łotwie czy w Estonii, która, no powiedzmy, Rosjanie uznają, że jest poszkodowana, że jest, no po prostu, że jest dyskryminowana. To jest stara metoda, którą się Rosjanie posługiwali i pewnie dalej się będą posługiwać.
Co gorsza, często Rosjanie, zdobywając, przejmując jakieś terytoria, wykorzystuje ludność zamieszkałą na tym podbitym terytorium do własnych celów. Tworzą oddziały zbrojne, które pomagają podbijać następne terytoria. Nawet właśnie w tej wojnie na Ukrainie ze zdziwieniem przyglądaliśmy się, słuchaliśmy konfliktom między Buriatami i Czeczenami, którzy spierali się, które oddziały są bardziej rosyjskie. Więc to pokazuje, do jakiego stopnia dochodzi do tej manipulacji umysłami ludzi i wykorzystaniem tych ludzi w działaniach na rzecz Kremla. Niestety te działania wobec różnych społeczeństw są robione w państwach, które są państwami niezależnymi, nie doświadczyły jeszcze okupacji rosyjskiej. Możemy zauważyć właśnie taki brak empatii dla walczących Ukraińców, no, w takich krajach jak Niemcy, jak Francja, ale też innych, na przykład postępowanie prezydenta Brazylii jest bardzo kontrowersyjne. Rosjanie grają na takich naturalnych egoizmach po to, żeby powiedzmy całe państwa, znaczy jeżeli nie da się ich użyć w swojej polityce, to przynajmniej doprowadzić do jakiejś formy neutralnej, żeby to państwo nie przeszkadzało im w ich polityce ekspansji. Na szczęście społeczeństwa krajów takich jak kraje nadbałtyckie, Polska, nie poddają się łatwo tej obróbce socjotechnologów Kremla i w krajach nadbałtyckich czy w Polsce panuje przekonanie, że ta wojna, którą toczą Ukraińcy w tej chwili z Rosją, to jest też naszą wojną, wojną o naszą niepodległość. <clears throat> Teraz musimy wszyscy razem zastanowić się, jak walczyć z tą dezinformacją rosyjską, tą manipulacją, propagandą w krajach jeszcze wolnych, niedotkniętych rosyjską agresją, a też czy możemy w jakiś sposób wpływać na społeczeństwa ziem podbitych, żeby one jednak nie były używane tak łatwo przez kremlowskich polityków.
Rosjanie bardzo w tym obszarze geopolitycznym bardzo tak umiejętnie grają, bo swoje wrogie działania w stosunku do Ukrainy i blokadę na przykład zboża przedstawiają jako I głód, który grozi krajom słabym, takim krajom trzeciego świata, które tej żywności, tego zboża, tych produktów rolnych, które Ukraina może eksportować właśnie do krajów trzeciego świata, po prostu przedstawia jako winę Ukrainy. Tam nie ma mowy, że za wstrzymanie eksportu odpowiada agresor. Po prostu tego produktu nie będzie i jednocześnie MSZ w osobie Ławrowa apeluje do tych krajów, żeby te kraje zamiast naciskać na agresora, żeby wycofał swoje wojska z zajętego terytorium lub przestał blokować eksport zboża, to ma namawiać Ukrainę, żeby się poddała, prawda? Bo światu grozi głód. Ten głód z kolei może spowodować ruchy migracyjne, które Europa nie będzie w stanie powstrzymać. No, w historii naszej mamy wiele przypadków tej tak zwanej wędrówki ludów. Ta wędrówka ludów zawsze była związana z problemami wyżywienia, niczego więcej, prawda? Z problemami przestrzeni życiowej, z problemami egzystencjalnymi. W związku z tym może się tak zdarzyć, że te ludy Europy, ludy Afryki czy Azji ruszą, prawda, na Europę i Europa nie będzie może nie poradzić sobie z tą nawałą emigracyjną, na to liczy Putin. W związku z tym szalenie ważne jest, żeby państwa, które mają zdolność zbrojną do zmuszenia Rosji do tego, żeby no, te zboże można było i produkty rolne z Ukrainy eksportować. I takim wyjściem byłoby na przykład wysłanie konwoju statków, okrętów wojennych, tak jak się wysyłało konwoje w czasie II wojny światowej zarówno do Wielkiej Brytanii, jak i do Związku Sowieckiego, to przecież to, że Hitler nie opanował zarówno Wielkiej Brytanii, jak i Związku Sowieckiego, po prostu przyczyniły się te amerykańskie konwoje. Ta pomoc gigantyczna, którą te oba kraje dostały, spowodowały, że Hitler w końcu przegrał. I to samo tutaj. Ja nie sądzę, żeby Rosja odważyła się atakować na przykład jakiś lotniskowiec amerykański, bo pod agendą ONZ-u można coś takiego zorganizować. Jest pierwsza próba, którą Rosjanie bardzo szybko spacyfikowali. No, podpisano wczoraj porozumienie pod patronatem ONZ-u, prawda? Sygnatariuszami była Rosja, Ukraina i I Turcja, prawda, w osobie prezydenta Erdogana. No i co z tego się stało? No, został zbombardowany port, z którego to zboże miało być wysyłane na eksport właśnie między innymi do krajów Afryki. I tu zgadzam się tutaj z dyplomacją ukraińską, która mówi, że Rosja napluła w twarz ONZ-owi i Erdoganowi, no bo tak naprawdę co to znaczy dzień po podpisaniu umowy zbombardować port, z którego miały być eksportowane zboże? No to tylko pokazuje, że Rosja się nie liczy z żadnymi uzgodnieniami, że siadanie do niej z nią do stołu rozmów nie ma najmniejszego sensu, bo ona nie jest w stanie i nie chce dotrzymać umów. Nie jest w stanie dlatego, że coś ją powstrzymuje, tylko nie jest w stanie, bo tego zwyczajnie nie chce. Czasami jest zmuszona do tego, żeby taką umowę podpisać, tylko że potem jej tej umowy nie wykona. Więc trzeba innych, myślę, że militarnych środków, żeby osłonić produkty rolne i zboże Ukrainy, by zatrzymać to niebezpieczeństwo fali uchodźczej z Afryki i innych biednych krajów.
No tak, dlatego że problem głodu, no, to jest, można powiedzieć, głód, wywoływanie głodu jest działaniem, rodzajem działań zbrojnych przeciwko społeczeństwom. No tutaj w tym wypadku próbuje się użyć właśnie tych głodnych ludzi jako broni przeciwko Zachodowi o tak zwanych wojnach buntowniczych, broni w postaci masowych migracji, przemieszczeń. No, pisał już strateg rosyjski Evgenij Messner wiele, wiele lat temu i stratedzy rosyjscy współcześni bardzo uważnie czytali jego pracę. Niestety próbują wyciągać wnioski i stosować powiedzmy te teoretyczne rozważania do powiedzmy tworzenia dyskomfortu dla państw zachodnich. No, pamiętamy przecież głód na Ukrainie też był narzędziem walki politycznej i zaprowadzania sowieckich porządków na Ukrainie. Cel uświęcał środki. Widać, że ta dewiza przyświeca prezydentowi Rosji w dalszym ciągu.